Czuję się bardzo osadzony w takim fizycznym świecie. Fizycznym świecie wszystkiego. I mojego mieszkania, i mojego kraju, i nawet bym powiedział tak, mojego świata, wiesz? Świat sfotografowany gdzieś tam podświadomie, to bym tak powiedział, to jest mój świat. Koleje mojego życia tak się potoczyły, że ja bardzo wcześnie zacząłem pracę. Jakiś czas temu przechodziłem na emeryturę, policzyli mi te wszystkie lata mojej pracy, w końcu udokumentowane, prawda? Wyszło, że pracowałem sto lat. pięćdziesiąt pięć lat w kinematografii i czterdzieści pięć lat w szkole filmowej. Pochodzę z takiej w wielu pokoleniach rodziny dziewiętnastowiecznych socjałów, że tak powiem. Moi rodzice zakładali na Żoliborzu warszawską spółdzielnię mieszkaniową, która była de facto takim pewnym tworem również społecznym. Wanda Jakubowska mieszkała na piątej kolonii W S M. Ja również mieszkałem na piątej kolonii W S M. Miała syna Andrzeja, który był moim kolegą z podwórka. Mniej więcej rówieśnik, może starszy rok. No i odbyły się również jakieś zabawy u niego w domu, którego ofiarami padły jakieś talerze i filiżanki. Co z pogodą Wanda Jakubowska wspominała, jak, jak ja już byłem członkiem jej zespołu. Anka Sokołowska to również koleżanka z W S M u. Oczywiście związek to miało również z Toeplitzem, który był, nie on sam, jego stryjek, był spiritus movens stworzenia tego osiedla. Ja za pierwszym razem nie dostałem się, bo byłem elementem a społecznym. Miałem niebywałe piętno. Jako dziesięciolatek zostałem zamknięty na U B i posadzony w piwnicy na Koszykowej. Idąc do szkoły, jacyś chłopcy się bawili takim <clears throat> jakimś całkowicie zjedzonym przez korozję pistoletem bębenkowym. Też w pewnym momencie dostałem, żeby się pobawić. I jakimś nadzwyczajnym zbiegiem okoliczności natychmiast znaleźli się milicjanci. Po latach zrozumiałem, że to była próba dobrania się do mojego ojca.
Za drugim razem to ja myślę, że ja może ten egzamin gorzej zdałem, bo, bo ja wróciłem z jakiegoś wyjazdu w kronice, wprost, wprost poszedłem na egzamin. To było jednak takie jakby zbiegu i myślę, że to mogło być jednak z pewną dekoncentracją. Za trzecim razem już się i przygotowałem, i dołożyłem wszelkich starań, żeby być w najlepszej możliwie kondycji. I ten egzamin zdałem i również przy moim nazwisku było zastrzeżenie, że to do rozpatrzenia ze względów społecznych. I sobie proszę wyobrazić, że wtedy zaingerowała dyrektor Wytwórni Filmów Dokumentalnych i Kroniki Filmowej, a tym dyrektorem była Rita Radkiewicz, żona ministra bezpieczeństwa, więc w tym widzę niebywały chichot historii. On, szef zespołu, sekretarz partii w zespołach filmowych, człowiek z taką ugruntowaną marką, a ja powiedziałbym młodziak, dał mi tekst, mówi, masz, będziemy robić. I weźmy, byliśmy umówieni za dwa dni w zespole. Ja czytałem, czytałem i właściwie tak mi głowa spuchła, dostałem niemal gorączki i przychodzę umówionego dnia, <clears throat> siadamy przed biurkiem, za biurkiem siedzi szef zespołu Rybkowskiego, Schindler. Cichym głosem mówię, panie reżyserze, ja tego nie mogę robić. <clears throat> To ten Schindler się pyta, panie Nowicki, to pan chory jesteś? Wiesz, dlaczego pan nie możesz robić? Ja mówię, bo to jest tak zły scenariusz, że z tego może powstać tylko zły film. Pan Rybkowski robi dwudziesty film i to panu Rybkowskiemu nie zaszkodzi. A jak ja pierwszy zrobię taki zły, zły film, to to będzie nade mną wisiało. I ten Schindler się zapyta, tak pan uważasz? Tak uważam. No myśmy się rozstali, ja sobie myślałem, że ja do końca życia filmu nie zrobię. W U F D spotykam Rybkowskiego, a wiem, że była kolaudacja tego filmu. On idzie z pochyloną głową. Ja się pytam, no i co? A on mówi, pałą przylali. Za chwilę on mi daje scenariusz i proponuje następny film, Rassenschande, który był koprodukcją y, części z Zachodem, który miał również aktorów z Zachodu. Mark Damon z Hollywood, Helga z Niemiec, taka aktorka wybijająca się, bardzo znana aktorka duńska. Środowisko protestowało, to powinien robić jakiś bardzo doświadczony operator, a nie młody, bo to będzie świadczyło o kinematografii polskiej. I minister się nie zgadza, a tutaj Ryba się uparł. On się uparł i mimo tych nacisków, żeby wziął innego operatora, on nie, nie ustąpił. Jedno z najważniejszych dla mnie doświadczeń właśnie artystycznych. Dlaczego? Bo ja starałem się ten okropny czas, ktoś, kto nie żył w sześćdziesiątych latach Gomułkowszczyzny, nie wie, jak to był okropny czas, takiej beznadziei, szarości. Starałem się tą, tą niejakość, tą byle jakość, raczej powiem, przekazać również poprzez strukturę obrazu, żeby to był w jakimś sensie obraz niepiękny. Tam mi któryś z wybitnych filmowców teraz mówił, a dlaczego Nowicki nie wziął przykładu z, z pięknych polskich dokumentów? Bo ja nie chciałem zrobić takiego obrazu, który byłby jakby zaaranżowany, celowy, właśnie coś takiego, co jest taką jakby amatorszczyzną, jak ten czas. I to się spasowywało z tą fabułą, o której też przecież byli ludzie, którzy mówili, to jest film o niczym, nie ma żadnej fabuły, żadnej intrygi, słów krytycznych z różnej strony było bardzo wiele. Pomijam potworny niepokój polityczny. Domyślacze zaczęli sugerować, że być może kapitan statku, który wreszcie wpada na mieliznę, jest Gomułka, to to już się zaczęła podejrzliwość najwyższego szczebla. W procesie twórczym niewątpliwie jest również jakaś tajemnica. Ona jest na różnych poziomach i w różnym miejscu. Oczywiście pierwszą praprzyczyną było to, że ja w ogóle czytałem Pałubę kiedyś. <clears throat> Gdybym ja był z innego środowiska, z innego domu, to pewnie bym Pałuby nigdy w życiu nie przeczytał. I jak się zastanawiałem nad książkami, które kiedyś mnie zaintrygowały, to ta Pałuba wypłynęła. Proszę zwrócić uwagę, że y, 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 Widziadło opiera się na niewielu stronicach Pałuby. To nie jest, inspiracją jest nie więcej jak sześćdziesiąt stron z Pałuby. Poza tym proszę nie zapominać, że to był okres stanu wojennego i ja myślałem tak, po pierwsze to jest W pewien specyficzny sposób myśląc, bohater żyje w kłamstwie, tak? On właściwie się jakby w jakiejś mierze przyczynił do śmierci tej swojej pierwszej kobiety. W każdym razie nie pomógł. Ale istniał jeszcze inny powód. Ja tak myślałem, czas jest okropny tego stanu wojennego wtedy. Czas jest obrzydliwy w każdym wymiarze. Ja nie, nie tylko mówię o wymiarze politycznym czy społecznym, ale w każdym wymiarze naszego życia. Może ja, mając do, y, dostępne narzędzie kina, może ja y, mógłbym dać ludziom trochę piękna. Trochę piękna jako y, też okazji do wytchnienia od tego, od tego niepiękna, które nas otacza. I ta chęć, żeby ludziom dać trochę piękna jako wartości pozytywnej, ona w moich myślach często przy realizacji Widziadła powracała. Dla mnie wielką radością było robienie filmu, pokonywanie problemów, jakie film stawiał przed realizatorem. Teraz ja już się czasem mogę tak trochę obejrzeć do tyłu, no może nie obejrzeć, zerknąć. I tak sobie myślę, że i to może czasem trzeba dobitnie powiedzieć. Ja miałem niesłychanie szczęśliwe życie. Mam dwóch synów, którzy są już całkowicie, że tak powiem, na swoim. Jeden fizyk teoretyk, drugi po zarządzaniu. Bardzo im się w życiu udaje. Szczęśliwie mogę również, dostępne są mi jeszcze pewne sytuacje, które dają mi poczucie takiej, powiedziałbym, wielkiej, wielkiej wolności w sensie nieuwięzienia w, w sytuacji i w ciele. Jeżdżę na nartach. W tym roku zjechałem dwa razy z najwyższego szczytu w Alpach włoskich. <clears throat> I to też jest, powiem Ci, takie poczucie wolności wielkiej.